Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. 10 marca tego roku premierę w Polsce miała szósta odsłona klasycznego horroru Krzyk. Z tego też powodu, jako że seryjny morderca Ghostface jest już z nami od 1996 roku, chciałbym opowiedzieć wam o jego sile i umiejętnościach. Ogólnie rzecz biorąc, za jego postacią stoi kilkunastu seryjnych morderców, którzy podczas swoich zbrodni przywdziewali ten klasyczny strój, który stał się zarazem ikoną marki. Ich sposób działania był bardzo podobny, dlatego też można byłoby ich uznać za jedną i tą samą postać. Dodawało to Ghostface'owi nutkę tajemniczości, gdyż regularnie powracał, nawet gdy wydawało się, że został zneutralizowany. Jego sposób działania był wyrafinowany i różnił się w zależności od planu zneutralizowania ofiary. Często jednak zanim przeszedł do działania, dzwonił do swoich celów i straszył je, zmieniając swój głos, tak aby nie mogły go rozpoznać. Potrafił na różne sposoby dręczyć upatrzone cele i wielokrotnie grozić im przed przystąpieniem do działania, zmieniając przy tym ich życie w piekło. Jako że jego strój przywdziewało wielu morderców, nie posiadał jednego głównego motywu działania. Co ciekawe, mimo że za jego postacią stali zwykli ludzie, to ubierając strój Ghostface'a, ich umiejętności fizyczne nagle wzrastały ponad ludzkie możliwości. W ten sposób podczas walki seryjni mordercy wygrywali bezpośrednie starcia z celami, które były od nich dużo większe i potencjalnie silniejsze. Dzięki temu ofiary nie mogły czuć się bezpiecznie nawet w kilkuosobowych grupach, gdyż takowe były przez Ghostface'a skutecznie neutralizowane. Dodatkowo nawet jeśli ofiary zadawały im obrażenia za pomocą broni białej, palnej czy też elementów otoczenia, mordercy przebrani za Ghostface'a wykazywali zwiększony próg wytrzymałości. Imponująca była również ich zdolność skradania się i ukrywania. Podczas misji Ghostface potrafił niezauważenie zakraść się do domu ofiary, po czym ukryć się tam i czekać na odpowiedni moment. W czasie, gdy robiło się gorąco lub wymagała tego sytuacja, potrafił również dosłownie zniknąć z pola widzenia ofiary i przykładowo zaalarmowanej policji. Stało się tak podczas jednej ze scen w szóstej odsłonie tego horroru, kiedy to morderca, goniąc swoje ofiary, trafił za nimi do otwartego sklepiku lokalnego przedsiębiorcy. Na miejscu za pomocą noża i strzelby rozwalił wszystkich postronnych ludzi, a w momencie, gdy dotarły tam służby porządkowe, ulotnił się dosłownie w mgnieniu oka. Najnowsza odsłona serii pokazała nam również, z jaką łatwością neutralizował całe grupy ofiar, które myślały, że skoro jest ich więcej, to są bezpieczne. Morderca bez namysłu atakował ich w mieszkaniach, powodując, że spłoszone ofiary rozpraszały się, będąc zarazem łatwiejszym celem. Podczas jednego z takich ataków mogliśmy zaobserwować pastwienie się nad kobietą, która próbując uciekać przechodziła po drabinie łączącej dwa mieszkania w sąsiednich budynkach. Ghostface, stojąc z jednej strony, szarpał drabiną do czasu, aż jego cel spadł z wysokości trzeciego piętra i zakończył swój żywot obok koszy na śmieci w szemranej uliczce. Podsumowując, osoby kryjące się za przebraniem Ghostface'a były inteligentnymi, wyrachowanymi mordercami, które w większości przypadków działały zgodnie z planem, jednak potrafiły również atakować w sposób spontaniczny i nieprzemyślany, co zazwyczaj kończyło ich spektakularne kariery. W ramach ciekawostki, maska Ghostface'a została stworzona przez pracownika firmy Eastern Unlimited w ramach serii masek zatytułowanych Fantastyczne Twarze i był to jeden z hitowych modeli sprzedawanych na początku lat 90. podczas Halloween. Jeśli podoba Wam się ten materiał, możecie pisać propozycje na kolejne filmy, może akurat Wasz ulubiony bohater zagości na kanale.
Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!